Powiemy o Dniu Pracownika Socjalnego, o dofinansowaniu małej obwodnicy Sępólna i o inwestycjach w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym. Ale nasz program rozpoczniemy od informacji związanych z inwestycjami drogowymi.
Dziękuję, że panowie złożyliście, a szczególnie, że złożyliście dobrą ofertę, która satysfakcjonuje inwestorów.
Justyna Janik, witam w telewizji regionalnej Krajna T V i zapraszam na podsumowanie najważniejszych wydarzeń listopada w powiecie sępoleńskim. Umowy zostały podpisane i prace już ruszyły. Trwa wymiana nawierzchni na trzech odcinkach dróg powiatowych leżących na terenie gminy Sępólno. Zarząd drogowy rozstrzygnął przetargi i podpisał umowy z wykonawcami tych remontów dofinansowanych ze środków Lasów Państwowych i Nadleśnictwa Lutówko. W sumie chodzi o prawie trzy i pół kilometra dróg.
Bardzo dziękuję nadleśnictwu i panu burmistrzowi, że współfinansują zadanie. Oczywiście powiat również, to nie jest tak, że oni sto procent, tak? Tak, żeby nie to nie wybrzmiało, że to mamy dwóch sponsorów. Fajnie by to było bez udziału powiatu, <laughs> natomiast nie jest tak dobrze jeszcze, ale niemniej bardzo dziękuję za to wsparcie, za inicjatywę. Jest to ważny dla nas element, istotny, bo my z dwustu osiemdziesięciu kilometrów, które pan dyrektor zawiaduje tymi drogami, wiemy, w jakim stanie one są, chociaż w ostatnich latach dużo się zrobiło, począwszy od tego siedemnastego roku, oczywiście wcześniej również, ale w takim dużym zakresie, bo, bo tutaj nawałnica pokazała nam, e, gdzie nasze miejsce i szkód narobiła i, i dzięki środkom zewnętrznym, szczególnie z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, oczywiście też udział powiatu, też i, i innych samorządów, które, które wspierały wtedy te samorządy, gdzie ucierpiały w ramach tej nawałnicy. Dlatego jeszcze raz panom bardzo dziękuję tutaj, panu Karpińskiemu, panu Szymczakowi, że złożyliście tę ofertę korzystną, tak jak powiedziałem, dla nas. Bo my ostatnio mamy pecha w ogłaszaniu przetargów, w zrealizowaniu tych naszych przetargów, bo mamy niby promesy, mamy środki, mamy trzydzieści pięć milionów na drogi z, promo, z promes z Funduszu Inwestycji Strategicznych. No dzisiaj wiemy, jak to wygląda, nie możemy tego zrealizować, bo mamy problemy, cztery przetargi na Nowy Dwór, trzy przetargi na Olszewkę. No i czekamy w tej chwili na rozstrzygnięcia B G K u i K P R M u, bo mają zmienić się regulacje, że te samorządy, które nie zrealizowały albo nie przystąpiły, myśmy przystąpili wielokrotnie, będą mogły to realizować, tylko po prostu czekamy na regulacje, które się mają lada dzień pojawić.
A to nie koniec inwestycji drogowych w tym roku, bo przecież informowaliśmy cały czas o czterech, a nie trzech odcinkach dróg. I rzeczywiście ten czwarty wymagał mniej procedur i mniej biurokracji, dlatego jego remont udało się wykonać błyskawicznie.
Jest też mała umowa, dla nas duża, dla nas duża, bo każdy metr kwadratowy porządnej roboty drogowej, każda robota jest porządnie robiona, natomiast ta trwałość tego wszystkiego jest jaka jest, co innego jest remont cząstkowy, co in-, czym innym jest remont cząstkowy, czym innym jest remont taki, jak został wykonany zgodnie z umową z dnia trzydziestego pierwszego października na drodze lipeckiej, te trzysta osiem metrów, z czego sto tysięcy z, ze środków Nadleśnictwa Lutówko. To poza tymi inwestycjami, które za chwilę będziemy podpisywać. Ta robota została wykonana w piątek, tenże piątek miniony, tuż przed opadami śniegu, <laughs> żeby nie było, że robiliśmy w zawierusze i w zalodziałym, <laughs> że tak powiem, lesie.
A teraz w naszym programie kilka słów na temat małej obwodnicy Sępólna Krajeńskiego, do której jedną trzecią kosztów dołoży powiat sępoleński. Najpierw miało to być sto tysięcy, ostatecznie wyszło czterysta pięćdziesiąt. Zobaczcie dlaczego.
To jest kolejna dobra wiadomość dla tych wszystkich, którzy poruszają się po drogach. Yy, tylko zanim to do tego dojdzie, to trochę potrwa, tak? To porozumienie zostało już podpisane, yy, mamy uzgodnione tutaj współfinansowanie i, i tu jest trzech partnerów, tak? Gmina Sępólno, Powiat Sępoleński yy, i Urząd Marszałkowski w Toruniu.
Panie, panie starosto, te, to, do, to dofinansowanie się zwiększyło, bo zwiększył się zakres jakby planowanych, planowanej, przygotowanej dokumentacji. Miało być, miało być tylko dokumentacja środowiskowa, teraz będzie cały projekt łącznie z pozwoleniem na budowę, ale to oznacza, że koszty też bardzo mocno wzrosły.
Tak, e, oprócz tego, co pan powiedział, co będzie wykonane w ramach tego, tej umowy, tak, na tą, tą dokumentację, jak mówimy, to jeszcze będzie ta decyzja z R I D-owska, tak, e, jako dodatkowy ten element, który pan wspominał wcześniej, co będzie zrobione. E, koszty wzrosły, tak. E, koszt całego przedsięwzięcia to jest około półtora miliona i to jest podzielone na trzech partnerów, trzech, e, trzy jednostki po pięćset, około pięćset tysięcy na każdy samorząd, czyli gmina, powiat i Urząd Marszałkowski.
Ja pytam o to, panie starosto, dlatego, że przyzwyczailiśmy się do tego, że to najczęściej było tak, że gminy troszeczkę dokładały do inwestycji drogowych powiatu. Teraz można powiedzieć, że sytuacja jest odwrotna i chyba po raz pierwszy.
Tak, ale to jest porozumienie daleko idące. Tutaj Urząd Marszałkowski jest głównym liderem projektu. Gmina i powiat do tego jak gdyby się dokłada. Takie były wstępne porozumienia i, i tutaj Urząd Marszałkowski założył, tak, że przygotowanie dokumentacji Ma być współfinansowane z, przez samorządy, na terenie którego dana inwestycja ma być. I te rozmowy były dużo, dużo wcześniej prowadzone, stąd tutaj jak i Rada Powiatu, Rada Gminy podjęły takie decyzje, bo to jest dla powiatu, dla gminy jest to ważny ten element, jeśli chodzi tutaj o, o rozładowanie, e, oczywiście za parę lat, tak, póki jeszcze nie mamy dokumentacji, potem jeszcze budowa, ale patrząc w przyszłość jest to ważny element, że ominąć miasto tutaj Sępólno-Krajeńskie, jeśli chodzi tutaj o temat związany z, z tym, tym ciężkim, dużym transportem, bo wiemy, jakie zakrokowane miasto już teraz praktycznie o każdej porze dnia i, i dnia tygodnia, tak? W każdym razie to też nie jest tak, że tylko jeśli chodzi o porozumienie między gminą Sępólno, powiatem sępoleńskim a, a Urzędem Marszałkowskim, bo też wcześniej już podjęliśmy taką decyzję, która też będzie dotyczyła też obwodnicy gminie Więcbork, tak? Bo to też trzeba o tym wspomnieć, bo tam też, jak wiemy, prace trwają, jeśli chodzi o dokumentację. Natomiast też przyjęliśmy taką zasadę, że, że jako Rada Powiatu i Zarząd Powiatu, że też będziemy współfinansować dokumentację, która będzie potrzebna do zrealizowania tej obwodnicy, też ważnej obwodnicy dla gminy Więcbork. Na dzień dzisiaj jeszcze nie mówimy o kwocie, po prostu to jeszcze trwa i wtedy, kiedy będzie już jakaś decyzja ze strony Urzędu Marszałkowskiego, to, to na pewno taką dostaniemy i też będziemy rozmawiali i też na takiej zasadzie jak tutaj w przypadku obwodnicy Sępólna Krajeńskiego. To są ważne elementy dla całego powiatu, oby jak najszybciej one powstały, żeby nie było jakichś opóźnień i żeby się nie musieli czekać, tak jak to z tą obwodnicą wzdłuż drogi krajowej numer dwadzieścia pięć.
Nowe sale edukacyjne, boisko i przedszkole. Teraz w naszym programie odwiedzamy specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Sępólnie, który po niedawnej zmianie nazwy i struktury organizacyjnej ma nowe plany na tę najbliższą i nieco dalszą przyszłość.
No rzeczywiście, no, y, zmiana nastąpiła dwa lata temu, czyli jesteśmy dwulatkami. Zmiana przyczyniła się do tego, że troszeczkę zwiększyły nam się środki finansowe na funkcjonowanie internatu, a głównie mm, chodziło o to, żeby jednak y, ten internat funkcjonował na wyższym poziomie, co znacznie zwiększa atrakcyjność y, pobytu w naszej szkole. Stąd były te działania zmierzające ku przekształceniu w specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy. Udało się to i rzeczywiście funkcjonuje to całkiem nieźle i daje nam to większe możliwości.
Przełożyło się to na liczbę uczniów, dzieciaków. No podobno zainteresowanie, wiem, wiem, bo już rozmawialiśmy, wiem, że zainteresowanie szkołą jest duże.
To znaczy powolutku się rozkręcamy i rzeczywiście zainteresowanie jest, rodzice zaglądają, rozmawiają. Cały czas jeszcze niektórzy analizują, a jest większość takich, którzy po odwiedzinach w naszej szkole i po rozmowie ze mną decydują się bardzo szybko na oddanie dziecka w nasze ręce.
A panie dyrektorze, czy to prawda, że, bo mówimy o powiecie sępoleńskim, czyli Kamień Krajeński, Sępólno i Więcbork, ale czy to prawda, że yy, zgłaszają się do was ludzie, także rodzice także spoza powiatu sępoleńskiego?
Tak, oczywiście. W ostatnim czasie doszły do nas dwie osoby z powiatu chojnickiego. Wcześniej była jedna osoba z powiatu złotowskiego i no i tak powolutku, powolutku myślę, że jeśli uda oczywiście nam się doprowadzić cały budynek do użyteczności na potrzeby specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego, no to rzeczywiście jest szansa na to, że będziemy na tyle atrakcyjni, że będą przyjeżdżali do nas dzieci spoza powiatu.
Dobrze, fajnie, że pan o tym wspomniał, panie dyrektorze, bo też nieprzypadkowo znajdujemy się właśnie w tej sali, w której się yy, znajdujemy. To też nowość yy, i to też z takim lekkim spojrzeniem w przyszłość.
Tak, oczywiście. Przygotowujemy w części piwnicznej, adoptujemy pomieszczenia do pracowni specjalistycznych, które no, są niezbędne do pracy z dziećmi. Tutaj wykonujemy pracę jeden na jeden i potrzebują takiej izolacji i spokoju, ciszy, w której mogą pracować nad swoimi problemami.
Co, co to będą za pracownie? Co to jest tutaj to, to co się znajdujemy i, i to obok, gdzie trwa, gdzie trwa intensywny remont?
Znaczy w tej chwili znajdujemy się w sali świateł, która jest w zasadzie na ukończeniu. Takie małe kosmetyczne jeszcze przeróbki i będziemy tutaj mogli pracować już w trybie ciągłym.
Okay, panie, panie dyrektorze, tak się też zastanawiam nad tą to może ciut dalszą przyszłością, ale jednak od jakiegoś czasu bardzo głośno słychać, że być może tutaj właśnie w ośrodku powinno powstać przedszkole. Czy to rzeczywiście jest taka potrzeba? Co to oznacza, że, że, że tutaj mogłoby powstać przedszkole?
To znaczy ja uważam to za konieczną zmianę, dlatego że zapotrzebowanie społeczne jest ogromne. To jest pierwszy argument. A po drugie, dzieci, które mają potrzeby specjalne, byłyby już na miejscu od samego początku, bo niestety zdarza się tak, że często rodzice decydują się na oddanie swojego dziecka do przedszkola na przykład w Bydgoszczy. No i no wiadomo, że to dla nich jest to bardzo trudne, a mając na miejscu taką możliwość, na pewno skorzystaliby z naszego ośrodka. I to pewno pozwoliłoby też na jakąś taką Współpracę od samego początku.
Panie dyrektorze, bo praca z takimi dziećmi, które z uczniami z waszej szkoły, no jest zupełnie inna, bo myślę, że nasi widzowie mają w, w myślach przedszkole jedno, drugie, trzecie, takie normalnie, mówiąc w cudzysłowie, funkcjonujące, natomiast no to my zupełnie o czymś innym zdaje się mówimy, tak?
No tak, oczywiście, bo to dotyczy dzieci ze specjalnymi potrzebami. Wymagają specjalistycznego podejścia, doświadczenia, pomocy dydaktycznych, pomieszczeń. I to wszystko składa się na to, że my jako Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy dysponujemy tym, bądź niebawem będziemy dysponowali jeszcze większą ilością potrzebnych pomieszczeń i, i pomocy dydaktycznych, bo w tym kierunku idziemy. Wiemy, że to jest niestety bardzo potrzebne i skumulowanie tego w jednym miejscu jest niezmiernie ważne dla rozwoju prawidłowego dzieci.
Okej, panie dyrektorze, i na koniec jeszcze jakby co się musi stać, żeby to przedszkole powstało? Inaczej, na ile to jest realne? Kiedy to przedszkole w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym powstanie?
To znaczy <clears throat> ostatnio zostały zwolnione pomieszczenia, które ewentualnie możemy zaadoptować na klasopracownię dla przedszkolaków i w ten czas moglibyśmy ruszyć, aczkolwiek na dzień dzisiejszy wymagają one sporego remontu, gruntownego remontu takiego. No i tu jest bolączka, bo środki finansowe nasze są ograniczone i niestety trzeba je poszukać gdzieś na zewnątrz, ewentualnie wygospodarować je ze środków własnych, co też nie jest takie proste w galopujących cenach.
Niemniej jednak potrzeba jest.
Potrzeba jest ogromna. Już zrobiliśmy taką, takie rozeznanie w środowisku i na pewno będziemy robić wszystko, żeby to przedszkole powstało.
I na koniec naszego programu relacja z obchodów Dnia Pracownika Socjalnego i kilka słów o nagrodzie dla powiatu sępoleńskiego za organizację pieczy zastępczej. A ja już dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do naszych kolejnych programów na antenie telewizji regionalnej Krajna T V.
Szanowni Państwo, Święto Pracownika Socjalnego, tak jak to mówiłem wcześniej rano, to święto może nie jest tak może obchodzone, różnie to wygląda w porównaniu do innych świąt, które w przestrzeni całego roku się odbywają. To też jest pokłosie rozmów z moimi kolegami starostami, którzy też właśnie gdzieś tam zauważają, że pomoc społeczna to jest duży, że tak powiem, obszar osób, które się zajmują, które zajmują się pomocą Osobom, które tej pomocy potrzebują, czyli osób, które zostały skrzywdzone przez los, gdzieś pozostawione, osoby z niepełnosprawnościami. A my tutaj w naszym powiecie tymi osobami się zajmujemy, począwszy od małego dziecka po starsze osoby leżące, czy, czy osoby z niepełnosprawnościami. Stąd z tego miejsca chciałbym w imieniu własnym i tutaj Rady Powiatu, Zarządu Powiatu, też pracowników starostwa, pani sekretarz, pani skarbnik i pozostałych pracowników starostwa podziękować za ten rok, za ten rok, który nie był łatwy. Od praktycznie dwóch lat walczymy z dużymi trudnościami, z, z, z kowidem. Dwa lata, ten rok również trochę może łaskawszy jest, bo ten COVID zmienił swoją strukturę i jest trochę łagodniejszy dla nas, dla wszystkich tutaj mieszkańców naszych domów, czy domów dla dzieci, czy rodzinnego domu dziecka, czy domów dziecka, czy, czy domów pomocy społecznej dla dorosłych i dla dzieci. Natomiast też nie jest ten łatwy ten rok, ponieważ wojna spowodowała wiele różnych czynników, złych rzeczy, gdzie też tutaj <clears throat> my jako my, nasze domy też się angażują w pomoc, nie tylko domy, bo też i też cała pomoc społeczna angażuje się w pomoc tutaj Ukraińcom, którzy przebywają na terenie naszego tutaj powiatu czy na terenie Polski. Też angażujemy się, wspieramy, pomagamy jak tylko po prostu możemy, jako, jako to przedłużenie tej ręki rządu, który, który podjął decyzję, że pomagamy i, i, i tutaj na to duże środki tutaj na pomoc tym potrzebującym z, z Ukrainy przekazuje duże środki. Ale <clears throat> my też, to jest jedna rzecz, druga rzecz i ważna rzecz, to zostało to zauważone też, bo mieliśmy też przy okazji, też myślę, że święta, bo to tak połączone tydzień temu z panią dyrektor Elżbietą Marzec-Rudnik byliśmy w Warszawie i z rąk pani minister Maląg odebraliśmy tutaj jako dziesięć powiatów, które zostały zauważone, że działają na rzecz osób potrzebujących, działają na rzecz i podejmują działania. Pozwolę sobie to przeczytać, bo mam przed sobą dyplom uznania dla powiatu sępoleńskiego za podejmowanie działań na rzecz deinstytucjonalizacji systemu pieczy zastępczej oraz rozwoju idei rodzicielstwa zastępczego. To jest dyplom, który, tak jak powiedziałem, odebraliśmy. Pozwolę sobie to pokazać. Mieliśmy przyjemność z panią dyrektor to odebrać z rąk pani minister. I to jest wasz dyplom, bo to, że ja odebrałem, byliśmy delegatami, że tak powiem, z powiatu oddelegowani do odbioru tutaj z rąk pani minister tego dyplomu uznania. To jest wasza zasługa, ponieważ piecza zastępcza, idea pieczy zastępczej, rodzicielstwo zastępcze, to jest tym wszystkim, co w większości powiat się zajmuje, czyli pomoc najmłodszym, Osob, dzieci, dzieciom, którzy, którzy potrzebują pomocy i, i w poszukiwaniu dla nich dobrego miejsca, nie tylko domy dziecka, ale też rodziny zastępcze, rodziny zawodowe i, i rodzinny dom dziecka. W związku z tym chciałbym tutaj na ręce dyrektorów obecnych, szkoda, że nie ma wszystkich, no ale choroba nie wybiera. Chcielibyśmy z panem przewodniczącym, tutaj z panią przewodniczącą Komisji Zdrowia i z moimi pracownikami wręczyć tutaj dyrektorom list gratulacyjny, symboliczny kwiatek i oczywiście tam w tym liście gratulacyjnym też dla dyrektorów też coś jest, jakaś, jakiś upominek. <laughs> Wszystkiego dobrego, jeszcze raz dziękuję bardzo.